dwudziestego szóstego maja, piątek. Ewangelia według świętego Jana, dwudziesty pierwszy rozdział, wersety od piętnastego do dziewiętnastego. Po śniadaniu Jeszua powiedział do Szymona Kefy: Szymonie Bar Johannanie, czy kochasz mnie bardziej niż ci? Odrzekł: Tak, Panie, wiesz, że jestem Twoim przyjacielem. Powiedział mu: Karm moje baranki. Za drugim razem powiedział do niego: Szymonie Bar Johannanie, czy mnie kochasz? Odrzekł: Tak, Panie, wiesz, że jestem Twoim przyjacielem. Powiedział mu: Paś moje owce. Za trzecim razem powiedział do niego: Szymonie Bar Johannanie, czy jesteś moim przyjacielem? Szymonowi było przykro, że zapytał go po raz trzeci, czy jesteś moim przyjacielem, więc odparł: Panie, Ty wiesz wszystko, Ty wiesz, że jestem Twoim przyjacielem. Jeszua mu rzekł: Paś owce moje. Tak jest. Powiadam ci, kiedy byłeś młodszy, wkładałeś ubrania i szedłeś tam, gdzie chciałeś. Ale kiedy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce i ktoś inny cię ubierze i zaprowadzi tam, gdzie nie chcesz iść. Powiedział to, aby wskazać, jaką śmiercią Kefa przyniesie chwałę Bogu. Wtedy Jeszua powiedział do niego: Idź za mną. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Błogosławionego dnia.